Natomiast my w Polsce w osiemdziesiątym dziewiątym roku przeskoczyliśmy od razu, bez tego, bez tego okresu pośredniego, bo u nas jedyną partią masową była nieboszczka P Z P R, która była monopartią, była, była, była partią dyktatorską. Przeskoczyliśmy od razu do epoki spinu i małych, kadrowych partii y, z żołnierzami, którzy zajmują się głównie siedzeniem y, w T V N dwadzieścia cztery, y, a nie budowaniem jakichś struktur i, i rozwijaniem jakichś działań w terenie. I teraz no, ja uważam, że polskie partie muszą jeszcze tą lekcję odrobić, muszą nauczyć się przyciągać różne środowiska, niekoniecznie ze wszystkich robić członków, ale właśnie przynajmniej sobie dobudowywać taki gruby społeczny ogon w postaci jakichś ruchów, jakichś organizacji, które są z nimi zafiliowane. I to absolutnie, absolutnie staje się konieczne, dlatego że na ten czysto medialny spin, w momencie, kiedy mamy tylko małą grupkę polityków, niewiele struktur i, i kilku, kilku właśnie Michałów Kamińskich, którzy, którzy tam podpowiadają, co mówić, jak się uśmiechać, na to ludzie się już trochę uodpornili.